No hej, tu Sherlock, dzwonek zaprasza na piąte wydanie Czołgowej Szkoły i mecz, który dzisiaj Wam pokażę, nie pojawił się na kanale ze względu na wynik, choć ostatecznie uda się wyciągnąć z tego błyskawicznie szybkiego spotkania poziom na miarę trzeciej marki, ale przede wszystkim chcę Wam pokazać najdoskonalszy przykład przewagi ilości, jaki widziałem ostatnimi czasy. Dosłownie to, co zrobi w pewnym momencie kilku graczy naszej drużyny z przeciwnikiem, będzie absolutnym, strategicznym ideałem. Samo zjawisko będzie bardzo jaskrawe i przeprowadzone bezbłędnie, co pokaże i pozwoli zrozumieć idealne zachowanie w podobnych sytuacjach, zresztą sami zaraz zobaczycie. Na razie, biorąc na poprawkę, że mój team statystycznie jest gorszy, szukam okazji na darmowe obrażenia. Może uda się też dać trochę kluczowych informacji, obić jakiś czołg podczas dojazdu na klasztor. Chcę wykonać jednostronne straty, by zwiększyć swoje szanse w późniejszej części bitwy, zmuszając obitego wroga do gry na pół gwizdka. Plan jednak się nie powiódł i lecę przegrupować się z moimi sojusznikami, bo wtedy będę miał najwięcej siły, w przeciwieństwie do trzymania w pojedynkę bottom tierem pionów osiem dziewięć. I zobaczcie, co się dzieje. Na pionie jeden, dwa, trzy jest obecnie czterech naszych graczy, dołączam ja jako piąty i A T siedem powolutku drepta jako szósty. Zahaczyłem o skałkę, bo zapatrzyłem się na minimapkę i aż włos na jaju mi się zjeżył. Zobaczcie, ile czołgów nagle pojawiło się na górnym poziomie na pionie dwa. Dobrze, że moi koledzy z drużyny nie puszowali, tylko bujali się na bezpiecznym narożniku, bo w momencie kontaktu z tyloma lufami pojedynczy czołg nic nie znaczy. Co się jednak okazuje, również niższym korytarzem wróg gna na nas na złamanie karku. Hamulec i od razu cofamy się, ostrzeliwując swój odwrót, bo to, że zbiorę, jest i tak nieuniknione, więc chcę chociaż zadać swoje maksimum. Wykorzystuję wraki, by złamać linię celowania i zobaczcie na sytuację. Siedmiu na pięciu, nie wliczając A T siedem, który ciągle jedzie. Wróg zaatakował oboma korytarzami, szok ataku został jednak zażegnany, pozycje są bezpieczne i zobaczcie tylko, co za chwilę zrobią moi sojusznicy. Dwie z czterech maszyn odłączają się od walki na górze rampy i rotują na panterkę, którą osłabiłem przed chwilą. W tym momencie cały górny poziom jest trzymany wyłącznie przez dwa nasze czołgi. Pada kolejny przeciwnik, A T siedem włącza się w kombat i od razu dąży, by podjąć wroga na pancerz. Kolejna lufa rozstrzelana w ogniu krzyżowym, przeciwnik naciera wszystkim, co ma, A T siedem przyjmuje. Osamotniony tygrys na pionie jeden zmuszony do defensywy. Wszystkie nasze siły obracają się na napastników i każdy jeden, nieważne czy ma dużo H P czy nie, tłucze non-stop prawdziwym potencjałem swojego D P M-u. Twardy A T siedem na czele daje schronienie za swoimi plecami pobijanym sojusznikom, niwelując potencjalne kończące strzały przeciwnika i praktycznie na przestrzeni kilkudziesięciu sekund prawie połowa sił drużyny wroga jest albo zniszczona, albo w taktycznej rozsypce. Co nieprawdopodobne, podczas walki siedem kontra pięć, a później siedem kontra sześć straciliśmy wyłącznie jednego gracza. To w jaki sposób moi sojusznicy podzielili siły było istnym, strategicznym majstersztykiem. Po prostu nie dało się zagrać tego w żaden sposób lepiej. I co cieszy szczególnie mocno, to to, że przecież nie są to gracze wybitni, a mimo wszystko w chwili próby, gdy wróg dostawił pod nasze pozycje niemalże pół swojej drużyny, każdy z nas zachował zimną krew i podjął idealną w punkt decyzję, co pozwoliło nam mimo szoku i impetu uderzenia wyjść zwycięsko z niemalże czystym kontem. Po prawdzie mało brakowało i przeżylibyśmy nawet wszyscy. I powiedzcie mi, jak często widzicie, że podczas nagłego, niespodziewanego ataku, w którym wróg już na starcie ma każdą możliwą przewagę, to właśnie bottom tiery bez wsparcia topowych maszyn w drużynie, których do tego liczebnie było mniej, dzięki odpowiedniemu przetasowaniu się na obronnych pozycjach były w stanie kompletnie zneutralizować całą siłę oponenta, przyjąć rozpędzonego wroga na klatę, po czym jednomyślnie rozbić to, co z niego zostało. Po prostu piękne widowisko i bardzo rzadkie zjawisko, bo z mojego doświadczenia wiem, że takie chwile to cholernie rzadkie skarby, a przecież o takie momenty właśnie chodzi i bardzo przykładam się, aby z mojej strony takie chwile chwały z moimi sojusznikami stwarzać i za nimi się rozglądać, by okazji do zagrania czegoś tak taktycznie pięknego po prostu nie przegapić. W tym przypadku to zrotowanie, odpowiednie granie pozycyjne kolegów z drużyny i złapanie najpierw jednej strony w krosa, a później przegrupowanie się i ruszenie na oponentów również na górnym poziomie, po czym przegrupowanie się i wykończenie całej reszty, to jak na moje taktyczne podniebienie, po prostu poezja. I to do tego w zasadzie pomimo, że wróg bez pardonu wbijał nam się w buciorach oboma korytarzami, bez zapowiedzi połową drużyny, po prostu na chatę. No cóż, brawo dla sojuszników za postawę w takiej sytuacji. To był naprawdę piękny mecz, idealne zastosowanie przewagi ilości, nawet gdy byliśmy w mniejszości. No, a na dziś to tyle. Jeśli podoba Wam się moja praca i chcielibyście wesprzeć kanał, zapraszam do linku w opisie filmu. Zawsze wtedy możecie również nadesłać swoją powtórkę, którą ochoczo skomentuję. Ja już się żegnam. Powodzenia na randomkach i pa.